Urządzenia BlackBerry, a wcześniej RIM, od zawsze kojarzą się nam ze sprzętem dla biznesmenów. Nic tym bardziej mylnego, ponieważ od wielu lat jest to główny rynek, którego przedstawiciele zapełniają kasy kanadyjskiej firmy. Jej urządzenia przed premierą pierwszego iPhone'a były tak popularne, jak dziś sprzęty z nadgryzionym jabłuszkiem na obudowie. Były drogie, niezwykle funkcjonalne oraz przez to nadzwyczaj pożądane w czasach, gdy dotykowe ekrany w ówczesnych PDA były jedynie nic nie wnoszącymi do świata telefonów komórkowych eksperymentami. Jedną z głównych cech telefonów BlackBerry, dzięki której nie pomylimy ich z żadnym innym telefonem na świecie, jest gigantyczna jeżyna w tylnej części obudowy oraz pełna klawiatura QWERTY pod ekranem urządzenia, występująca w znacznej większości telefonów tej firmy. Tym, co odróżnia ten telefon od wymienionego wyżej Q10 oraz wszystkich innych smartfonów, jest sama przekątna ekranu mierząca aż 4,5 cala, poszerzająca samo urządzenie do niespotykanych w smartfonach rozmiarów 90 mm. Szerokość ta, przy 9 mm szerokości i 120 mm wysokości przez pierwsze parę godzin wywoływała u mnie silne wrażenie złego wyważenia telefonu. Czułem tak głównie dlatego, że o ile telefon pewnie leży w dłoni podczas korzystania tylko i wyłącznie z ekranu dotykowego, to podczas pisania na fizycznej klawiaturze smartfon zdaje się wyślizgiwać z dłoni w kierunku jego ekranu. Sam wyświetlacz został wykonany w technologii IPS LCD i potrafi wyświetlić obraz o maksymalnej rozdzielczości 1440 na 1440 pikseli, co przy proporcjach ekranu oraz jego przekątnej powoduje, że z komórki korzysta się nadzwyczaj wygodnie. Telefon nie boi się słońca, a co za tym idzie, nawigowanie nawet po aplikacjach z tak ciemnym interfejsem jak Spotify dla Androida nie jest dla nas w słoneczny dzień dużym wyzwaniem. Sercem urządzenia jest czterordzeniowy procesor Qualcomm Snapdragon 801, który pozwala nam na praktycznie bezproblemową grę w wiele ciekawych, natywnych, jak i zapożyczonych z Androida tytułów. A tych jest wiele, które wraz z aplikacjami pobierzecie z BlackBerry World lub Amazon App Store. Testowany przeze mnie Passport pracuje w oparciu o system BlackBerry OS w wersji 10.3, którego wydajność i wygoda użytkowania jest na bardzo wysokim poziomie. Od czasów użytkowania przeze mnie mojej Nokia N9 nie korzystałem z tak wygodnie rozwiązanych gestów systemowych. Kanadyjskiej firmie należą się to naprawdę gromkie brawa. Same gesty są niezwykle intuicyjne. Aby na przykład odblokować telefon do pulpitu, wystarczy pociągnąć palcem od klawiatury do loga BlackBerry po wygaszonym ekranie. Gdy uruchomimy już jakąś aplikację, tym samym gestem przekonamy ją do zminimalizowania się. Przeciągnięcie od góry ekranu do jego połowy wywoła dodatkowe ustawienia ekranu lub gry, niczym jak w przypadku Sailfish OS. W ten sam sposób, będąc na ekranie głównym, wywołamy rozwijaną belkę. Hub, czyli jedna z największych zalet systemu operacyjnego opracowanego przez ekipę BlackBerry, jest bardzo dobrze rozbudowaną przestrzenią odpowiadającą za wyświetlanie powiadomień. Te możemy rozdzielić na poszczególne sekcje, jak i filtrować je za pomocą ich priorytetów. Moim zdaniem jest to coś naprawdę wygodnego i pokazuje to też, że rozwijany panel nie jest najwygodniejszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o wyświetlanie interakcji. Samą belkę znajdziemy jednak w telefonach z jeżynką na obudowie. Co na niej znajdziemy? Szybkie ustawienia, czyli to, co tygrysy kochają najbardziej. Dzięki zaimplementowaniu w BlackBerry OS dużej ilości kodu Androida, telefony BlackBerry potrafią uruchamiać gry i aplikacje dedykowane platformie Google.
Niestety, wszystkie pozycje wymagające do swojego działania usług Google Play nie będą działały poprawnie. Sam telefon podczas gdy nie piszemy na klawiaturze leży w dłoni bardzo pewnie, a mityczny, gigantyczny rozmiar nie przeszkadza nam w bezproblemowym schowaniu go np. do kieszeni. Jego rozmiar można porównać m.in. do bardzo popularnych szkolnych kalkulatorów Casio. Bardzo spodobały mi się predyspozycje muzyczne Passporta. Sprzęt posiada dwa głośniki multimedialne cechujące się bardzo dobrą jakością i głośnością odtwarzania muzyki, a same słuchawki dołączone do zestawu naprawdę dają radę. Dodatkowo bardzo wygodnym umileniem odtwarzania muzyki w telefonie BlackBerry jest przycisk umieszczony pomiędzy klawiszami kontroli głośności w urządzeniu, pozwalający na pauzowanie i ponawianie odtwarzania muzyki. Odtwarzanie filmów jest w tym modelu bardzo kłopotliwe, ponieważ jeżeli odtwarzanie multimedium nie jest przystosowane do ekranu formatu 1:1, na duże części ekranu będziemy podziwiać jedyne czarne pasy. Testowany przeze mnie smartfon wykonuje bardzo dobre zdjęcia, choć śmieszy mnie trochę fakt domyślnego zapisywania fotografii w formacie 1:1, co powoduje, że nie muszę ich na przykład kadrować, żeby podzielić się nimi na Instagramie. Matryca 13 megapikseli radzi sobie również dobrze podczas kręcenia filmów w rozdzielczości Full HD przy zawrotnych 60 klatkach na sekundę. Przez pierwsze dni korzystania z flagowca BlackBerry nie byłem w stanie szybko, a do tego bezbłędnie pisać za pomocą jego klawiatury. Czasem zaczęło się to zmieniać, a gdy odkryłem, że mogę przewijać różnej maści treści w aplikacjach zainstalowanych na telefonie za pomocą przesuwania po klawiaturze, praktycznie przestałem korzystać z ekranu dotykowego w tym właśnie celu. Kupując ten telefon, musicie jednak pamiętać, że jest to telefon, który ma na celu zadowolić głównie niszę biznesmenów oraz fanów BlackBerry, dlatego też decydując się na migrację na urządzenie kalifornijskiej firmy, zorientujcie się, czy wasze ulubione aplikacje będą działały na telefonie z BlackBerry OS 10.3. Pewne jest, że nigdy w życiu nie miałem okazji obcować z tak unikatowym smartfonem, zarówno pod względem jego nietypowych wymiarów, jak i samego oprogramowania. Więcej informacji na temat BlackBerry Passport znajdziecie na SureThing. Zapraszamy.